Dobra, no ktoś mnie prosił, żeby nagrać na PlayStation pięć gry, więc no nagrywam, no co. W game'ie byliśmy, było za czterdzieści funtów. Tu na PlayStation pięć Kazan jest za trzydzieści pięć. Steel Wakes the Deep. Borsuk ostatnio w to grał. Pozdrawiam Borsuka i Montka. Więc nawet ciekawa gra, no straszną, odgłosy fajne i Borsuk chyba dał osiem i pół na dziesięć, więc nieźle. No i widzicie, jak mówiłem, dwadzieścia pięć, trzydzieści, no dwadzieścia osiem w połowie Ronin, a w game'ie trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć było, więc do game'a już nie idźcie, bo on się już kończy. Dlatego mają wysokie ceny, no. Za cztery dychy. Silent Hill dwójeczka. Village już spadł do piętnastu. To oczywiście też Borsuk polecał i teraz jest za sześć funtów, więc chyba, chyba to wezmę. Powyżej dziesięciu, wróć, jak jestem świetnie pieprzony. Poniżej dziesięciu funtów gry na piątkę zawsze biorę. pięć, sześć, siedem, osiem funtów zawsze biorę, więc jedna gra jest do wzięcia. Eee, Skull, a to osiem funtów spadnie, to się wezmę. Eee, Pirate Yakuza, no trzydzieści dwa, no to, to też kurna troszkę wysoko, bo za dwadzieścia pięć na eBayu chodzi. Death Stranding dwa trzyma się, był sześćdziesiąt, teraz pięćdziesiąt osiem. Mm, Dead Space oczywiście za dyszkę, poniżej dyszki biorę. Definitive Edition Dark Side poniżej dziesiątki też wezmę. Elden Ring się trzyma. I co tu jeszcze? Persona trzy dwadzieścia osiem od trzydziestu spadł. Quiet Place też dwadzieścia pięć było, jest za dwadzieścia, więc też spada. Tower, Project Tower też spadł trochę. Mm. Co tu jeszcze, kurna, weźmiemy, zobaczymy ostatni row. Eee, Returnal też tros-, troszkę spadł, bo był za dwadzieścia trzy, za dwadzieścia teraz. Kurna, Stellar Blade się trzyma, cholera.
Za czterdzieści pięć, teraz za czterdzieści dwa, czyli zrzucili tylko trzy funty. Ale trzydzieści osiem będzie chyba w następnym miesiącu. Eee, Tekken osiem trzy dychy się trzyma. Undisputed też za trzy dychy. Eee, Winter Sports spadł z ośmiu na sześć. No i dobra, no i teraz czwóreczka. Kurna, Five Nights at Freddy. Nie wiem, czemu się to tak trzyma. No nie jest taka dobra gra. Eee, uuu, był za dychę, jest teraz osiem, więc chyba ją biorę. Na V R-a. No dobra. To ją odkładamy. Gdzieś tu tak na bok, tak? Nie? Żebym nie zapomniał. Eee, czy po rzędach jedziemy, czy jak to chcę? Nie wiem, kurna, jak to zrobić. Dobra, to eee, po literce. To chcę mieć, ale nie za pięć dych. Back to the Future. No kuźna, do dwudziestu spadnie, no to może kupię, ale masakra, no nie, bez jaj. A to nie jest nowa gra, to jest dwa tysiące dziewiętnasty, kurwa, który to jest? dwa tysiące piętnasty, jeszcze lepiej. <laughs> A bo to jest trzydzieści anniversary. trzydzieści lat, kur, dobra, Modern Warfare Days. Days też się trzyma, Diablo za piętnaście spadł. Eee. Okej, Noxon. Gówno Hogwart. O, to polecam, ale nie za dwadzieścia osiem. Inside i Limbo. Mam to. Piękna, piękna gra. Piękne gry raczej. Polecam. Eee, Ghostbusters spadł. Eee, God of War sześć osiem się trzyma już hoho czasu. Eee, mm, Competition. Może ją wezmę do łapy i będziemy szli do kasy. Eee, Fort Boyard eee, za siedem osiem kupię. Był za trzynaście, teraz zadycha, więc e, pamiętam, jak oglądałem e, na, w telewizji Pasmatru, Pas, Paspartu, Paspartu, ten karzełek, co przeprowadzał, pomagał zawodnikom przejść do następnych etapów. No, oglądałem ten, ten serial taki przed Big Brotherowym. Popularny dość był, więc ciekawie, ciekawie. No takie zagadki wykonujesz i, i tyle, no. Nightmare Creature za piętnaście spadł, ale Mam tą edycję, ale za dychę będę ją kupował, bo jak się nie mylę, z osiemdziesiąt sto złotych jest w Polsce, więc pięćdziesiąt złotych kupuję, z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt sprzedaję, więc mam elegancko. Dobra, i, i ostatni rząd S T W. Mm, Rayman. Fajny tytuł, polecam, nie jest tani, a na Red Faction od PlayStation dwa jestem fanem, więc yy, dobra gra. Mega Drive Classic za dwanaście, był piętnaście, teraz dwanaście, więc spoko. Yy, mam to. Mam chyba tą grę już. Sonic Colors spada. Yy, bardzo. Był osiemnaście, piętnaście, teraz dwanaście, więc za miesiąc będzie chyba z osiem dziewięć funtów. Bo on jest, on był digital online do ściągnięcia chyba za nie wiem, za sześć funtów i w Essentialu w plusie, więc no fizykale spadają niestety. N H L dwadzieścia dwa nie mam, piętnaście, ale za dychę kupię. Exodus za szóstkę. Lubię oglądać live'a Borsuka z Exodusa, więc super. Trinity chcę kupić, ale nie za dwadzieścia pięć. Za dziesięć, za dziesięć, osiemdziesiąt funtów mogę kupić, ale to będzie kurna. Chyba zajdzie rok czasu, żeby to kurna kupić za taką cenę. No i co, no tu Dead Season, The Walking Dead Season dwa spadł z sześciu na cztery, więc już jest tania gra. E, Complete First Series, jeszcze dycha się trzyma. No ale to Walking Dead Destiny też spada, bo było za dwie dychy, teraz za piętnaście, ale będzie za dychę i kupię do kolekcji, bo jej nie mam. No i tyle, no. I tam bardziej w prawo Xboxy, ale to nagramy kiedy indziej. Na razie trzymajcie się niestety na te wszystkie gry, które tu są, mam, oprócz tej jednej, której nie mam, więc będzie do kolekcji. Dzięki, na razie trzymajcie się i hejo!